Cześć wszystkim, witam was w dziesiątym i prawdopodobnie ostatnim odcinku z Harry'ego Pottera i Więźnia Azkabanu. Ponieważ zostało nam już naprawdę bardzo, bardzo niedużo rzeczy.
Fortuna Major.
Co tu się stało? Co ci się stało, damo? O, naprawiła się. <laughs> Ponieważ zostało nam bardzo niewiele rzeczy.
Eee, eee, eee,
Tak naprawdę bardzo tyci tyci. To bardzo możliwe, że to będzie ostatni, no może nawet trwać czterdzieści minut, mnie to nie obchodzi, chciałbym to skończyć już dzisiaj.
Właśnie dostałem to hasło. Nie za bardzo wiem, co jest za tym portretem.
Te portrety będą bardzo szybkie. Z tego co pamiętam.
W porządku.
No i tak właśnie. Z tymi portretami
To jest ciut zagadkowe, ale jestem pewny, że jest warte dwa razy tyle.
będą się kryć różne ukryte rzeczy.
Dobra, biorę to.
I zastanawiam się, czy starczy nam tych piegusków, żeby kupić od razu wszystkie.
To jest ciut zagadkowe, ale jestem pewny, że jest warte dwa razy tyle.
Jasne, kupuję to.
Niby każdy następny kosztuje o no tyle samo albo trochę więcej.
George, czy na pewno chcesz to sprzedać?
Tendencja raczej zwyżkowa.
W porządku.
Zostało nam jeszcze siedemdziesiąt piegusków, pięć. Oczywiście najchętniej zebrałbym
To hasło nigdy nie zostało sprawdzone. Wyglądasz jednak e, na człowieka, który nie boi się ryzykować, Harry.
wszystkie, ale może być no ciężko z tym.
W porządku.
Dobra, ile jeszcze tych haseł?
To hasło nigdy nie zostało sprawdzone. Wyglądasz jednak e, na człowieka, który nie boi się ryzykować, Harry.
Chyba sporo.
W porządku.
dwadzieścia aż. Oj, czy kolejne też będą po dwadzieścia?
George, czy na pewno chcesz to sprzedać?
Powiedz, że tak. Kurde, dwadzieścia pięć.
Jasne, kupuję to.
No niech to, nie starczy nam na ostatnie hasło.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
Przykro mi, Harry, masz za mało kociołkowych piegusków.
A, to jest prawdziwe cacko.
Czy nam bardzo dużo brakuje? pięć...
W porządku.
szesnaście. Eee, to kiedy indziej. <laughs> Tylko jakie to jest hasło?
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
Jest taka babka z czapką. No dobra, okej, okej. Okay.
Eee, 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 eee,
Potrzebujesz trzydzieści. No, chyba raczej szkoda czasu, żeby kupować te pieguski. Dlatego sobie pozwiedzamy po prostu chyba od góry?
eee, Fortuna Major.
Chyba że to jest ten.
Eee,
To hasło właśnie. A, no tak. No to zacznijmy od dołu.
wąż morski.
Nie będziemy iść po kolei tak, jak kupowaliśmy te hasła.
Wciąż pracujesz nad swoją kolekcją, Harry? Szkoła się prawie skończyła. Lepiej się do tego przyłóż.
Dobra, dobra, spoko gościu. Ja to sobie poradzę. Mm, była szansa, żeby zebrać wszystkie potrzebne pieguski, ale niestety zrąbałem, ponieważ w pokoju nagród chyba Harry'ego nie zwiedziłem wszystkich tych pięter.
No i dlatego też było trochę słabo z tym. Ale wydaje mi się, że dałoby się zebrać wszystkie, znaczy wystarczająco piegusków, żeby wykupić wszystkie hasła od razu.
Zębatka.
No, no polecimy sobie po kolei z tymi hasłami od dołu, Hogwartu samego. I tu widać już kartę. Jak można się domyśleć, e, karty, które będzie można zebrać właśnie w tym Hogwarcie, to będą głównie karty potworów, jeżeli nie tylko. Bo właśnie one były głównie poukrywane w tymże budynku, a także na błoniach. Potrzeba aż trzydziestu na kolejne hasło. Ciekawe, ile będę musiał zwiedzić tych portretów, żeby zebrać tą wystarczającą ilość. A może po prostu pozwiedzam wszystkie te e, portrety i po prostu jak dojdę do tego, którego nie wykupiłem jeszcze, to po prostu to zrobię. Że pójdę na ostatnie piętro i sobie je wykupię. Wow, co się ten czar tak zawiesił na przeciwniku? O kurde, ile tu nagród! A dobra, tych piegusków tylko pod koniec. Hmm. Myślałem, że przez całość. <laughs> No nic. Cholera, pominąłem tylko przez to, że chciałem się pobawić. Czyli będę musiał jeszcze raz zrobić przelotówkę. Hops. Kurde, pominąłem to znowu. <laughs> A było tak śmiesznie, no. No bo to na pewno mogę zaczarować, a tutaj już poczekam. Teraz ustawię się totalnie po środku. Hops. No i porządnie. Trochę głupio poumieszczali te platformy, ale pewnie... Znaczy, prawie dobrze, no. Prawie się udało, żeby nic nie robili więcej.
Gesundheit.
Ale jak widać, było całkiem sporo tych piegusków. Już z pierwszego portretu. Czy mi się wydawało, czy tutaj Harry był przez chwilę niewidzialny? To było trochę dziwne. Dynki? Dynki nam się już w ogóle nie przydadzą w tej grze, niestety. Ponieważ wszystko, co mogliśmy za nie wykupić od innych uczniów, to już zostało wykupione. A, dobra, to już się nagrody pojawiają. He, no ale dla zasady je pozbieram, no. Tamtego mogłem za pierwszym strzałem, a z tym już nie, nie było tak łatwo. Ciekawe, czy przypadkiem prawie nie mógł spaść tutaj na dół. Ciekawe, czy bym to zaliczyło wtedy.
No, szybciej spadajcie, kurde.
Sempra!
Ja powiem szczerze, że te ukryte rzeczy za tymi portretami to są naprawdę spoko rzeczy.
Alohomora.
Jedne z najciekawszych w tej grze do robienia. Bo często właśnie są takie zabawne. I mają całkiem ciekawe dekoracje też. Karta? Dokładnie tak. I dwadzieścia pięć piegusów. I za chwilę już będziemy mieli wystarczająco.
Zębatka.
W zębatce już byliśmy. A, dobra. No to w takim razie wszystko. Hmm, mógłbym zaryzykować i pójść sobie skrótem do portretu na samej górze, żeby zdobyć e,
Gwiazdeczka.
wystarczająco piegusków, żeby kupić hasło i potem znowu podlecieć od dołu.
Poliglota.
To czasem nie działa.
Poliglota.
Niestety. To jest śmieszne czasem, że te hasła nie działają za każdym razem. Tylko trzeba, kurde, popróbować parę razy podchodzić. O tak, tu na pewno zbiorę już wystarczająco. Będzie można kupić wtedy w sklepiku ostatnie hasło i już będzie można wszystkie przelecieć. I będzie fajnie.
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
Mam nadzieję, że ta jedna ukryta tarcza to faktycznie jest... Znaczy karta to faktycznie jest od e, tych czarodziejów sławnych. Bo jak nie, to będzie bardzo lipa. Będę musiał szukać gdzieś, nie wiem gdzie, ich. Wydaje mi się, że właśnie one były od kupna tylko. Czemu to się nie otwiera? Otwórz się, alohomora. Ale to się przekonamy dopiero, jak zbierzemy właśnie te wszystkie inne karty. Wow, ile nagród. No i fajnie, już mam wystarczająco piegusków. Bezproblemowo. Książeczki. Pewnie jak pokonam je, to mi się odblokuje ostatnia karta. Znaczy skrzynia, oczywiście. Nie wiem, czemu się mylę. O, fasolki. Mamy skrzyneczkę. Cyk. Są jakieś dziwne okna, wydawało mi się, że tam coś może być ukrytego. No, jakaś tam karta <laughs> wypadła. sześćdziesiąt dziewięć kart. I już wystarczająco piegusków na kupno ostatniego hasła. Hasło trzasła.
Fortuna Major.
Prawie się nie przycisnął Harry.
Eee, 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 eee.
Wydaje mi się, że to skakanie wcale mi nie przyspiesza postaci.
To jest ciut zagadkowe, ale jestem pewny, że jest warte dwa razy tyle.
No to kupię sobie tyłem.
Świetnie, umowa stoi.
<laughs> I bardzo dobrze, zebrane wszystkie w ten sposób hasła. Czyli de facto moglibyśmy już pójść do Dumbledorka i McGonagall. Ale nie będę tracił okazji, żeby przejść tą grę na sto procent oczywiście.
Fortuna Major.
Dlatego powrócimy sobie znowu hasłem
Gwiazdeczka.
na sam dół.
Śmiertelne zagrożenie.
E, nie, czekaj, to jest poziom zero.
Hadok.
My chcemy do poziomu jeden. Właśnie, odtąd. I to mamy jedno hasło. I tylko jedno na tym piętrze. Dobra.
Eee, eee,
Mogę tu coś zaczarować? Nie.
Dyrdy mały.
Dyrdy mały. Kolejne miejsce, które trzeba wczytywać. Czemu za każdym razem tak ciężko się zmistruje myszką na przejściu przez hasło? A potem jest łatwiej. Dziwaczna sprawa. O kurde, trzeba będzie tu bardzo dużo rycerzów porozwalać. Ron, ogarnij się. My tu czarujemy. Tylko nic z nich nie wypada, to jest trochę niefajne. Powinny przynajmniej jakieś fasolki wypadać z nich przy rozwalaniu. Ło, ile piegusków tam jest. W ogóle mogłoby się wydawać, że nic tu nie ma, gdyby ktoś się tutaj nie odwrócił do tyłu. Śmiesznie. Je, pieguski.
Alohomora.
I kolejna karta, siedemdziesiąta już. Czekaj, to mało już kart nam brakuje chyba. Tylko cztery z kart sławnych potworów. O. Czyli wypadło to jednak z rycerzy, tylko trochę było opóźnione. Facetów oczywiście pewnie się uda zebrać więcej niż jest kart w ogóle w tej grze do zebrania. Byłoby śmiesznie, jakby się udało porówno. Tyle samo. Dobra, kolejne piętro, kolejne hasło. Czyli to będzie tutaj tuż przy zaklęciach. Czy mogę tu wejść? Czy to było kiedyś coś może jeszcze ukrytego? Chyba nie. No niestety to nie jest druga część, żeby w sali lekcyjnej się coś ukrywało. No, wczytaj nas już. Dobra, w tym jest dosyć mało bonusów z tego co pamiętam. O, Harry sam tu wszedł. Ciekawe. Co, już mu przyjaciele nie chcą pomóc? W tym kolejnym pomieszczeniu? Albo nie udało mi się wejść. Może to było zbyt trudne. <laughs> No, dawaj, rzucaj się we mnie tymi patronami. To było takie ciężkie, że się wspiąć, nie?
Alohomora. Alohomora.
Ile tu było tych rzeczy? Dyń.
Spon...
Już ponad osiemdziesiąt. A jeszcze przed chwilą miałem tylko dwadzieścia, czy coś w tym stylu. Przez to kupowanie karcioch. No, Rictus Sempra, dawaj tam.
Wydaje mi się, że zwiedziłem już prawie wszystkie te hasła. A dopiero dwanaście minut minęło. Kolejna karta, czyli zostały jeszcze trzy. Jak dobrze liczę. Trochę to głupie, że gra się musi za każdym razem wczytywać. Ale przynajmniej nie wczytuje się zbyt długo. Wow, to było ciekawe. Ron nam spadł z nieba. Trochę mi to przypomina, jak się zapisuje gdzieś grę i wtedy, kiedy się ją załadowuje, to wtedy postaci się pojawiają tak trochę nad ziemią, żeby się nie wtopić w ziemię. Się z tym właśnie skojarzyło teraz. Co ty powiesz? Nic, bo ty jesteś od sprzedawania kart.
Bibelot.
No, bibelot. Otworzysz się?
Bibelot.
Kurde. Z tego co pamiętam, to raz przynajmniej miałem taką sytuację, że się nie chciało hasło otworzyć kilka razy z rzędu, chyba z trzy nawet, albo cztery. I ile piegusków to było. Dzięki Ron, że zebrałeś kartę, ja chciałem zebrać, kurde.
Depulso! Depulso!
No w tym miejscu jest dosyć sporo nagród. Co ja zrobiłem teraz?
Spongifus.
Dobra, nie skacz tyle. E, odwróciłem te krzesło, ale nic to nie dało. Dziwne. Może po drugiej stronie coś? Hmm. Nie wiem. Trochę dziwna sprawa. Ale dobra. Przynajmniej karty zebrane. Dobra, nie, czekaj. Muszę to sprawdzić jeszcze raz. A nie, dobra. Krzesła są cały czas odwrócone. Ciekawe w ogóle, czemu to jest zamknięte.
Depulso!
Czasami te drzwi mnie rozwalają. Po co one są, skoro i tak nie można przez nie przejść i są wiecznie zamknięte? Trochę to głupie.
Dumny guzik.
Dumny guzik.
Dumny guzik.
Dumny guzik.
Dumny guzik.
Dumny guzik. Za trzecim razem. Do trzech razy sztuka. O, i chyba mój ulubiony pokój, jeżeli chodzi o wygląd. Bo naprawdę fajnie tutaj zagospodarowali to pomieszczenie jakimiś różnymi właśnie biblioteczkami, dywanikiem, są żyrandole nawet też.
Depulso!
I jest też całkiem prosty w przejściu. Bo właśnie musiał dwa razy przewrócić garnek, żeby mi wysypało wszystko.
Depulso! Depulso!
No i teraz będzie trochę klikania, bo muszę uzyskać z tych rycerzy wszystko, co mi tam dadzą.
Depulso! Depulso!
Dobra, to się już zwija i rycerzy już nie mogę zaczarować. Dobra. Ten dosyć mało wyrzucił. A dobra, mogę go jeszcze zaczarować.
Ponad sto trzydzieści. I to oczywiście ukryta rzecz, bo jakby inaczej. Zawsze musi coś być. Uuu, to sekret był. Ciekawa rzecz. I karta. Ostatnia? Nie, jeszcze jedna z sławnych potworów. Ale już prawie, już prawie wszystkie karty. Dobra, z tego pomieszczenia można już wyjść. Fajnego, najlepszego chyba. A jeżeli chodzi o wzgląd ilości rzeczy, które można dostać z hasła, z portretu. O, widzę, że mamy już przed sobą ostatni z portretów. To właśnie z tego co pamiętam, im droższe było hasło do portretu, tym więcej nagród można było z danego pomieszczenia uzyskać. No i to widzę Harry znowu sam, jak palec. No i no, tu może być naprawdę bardzo, bardzo dużo tych nagród. Właściwie na każdym miejscu. To tutaj to był dopiero taki początek. No, mogę w końcu przejść przez to, czy muszę to zaczarować milion razy? Dobra, zanim to... Jeszcze rycerzyk. Wysypał nam jeszcze więcej od poprzedniego. No tylko oczywiście trochę więcej fasol. Ten wysypał też sporo, bo to jest całkiem sporo warte, te pieguski są. I tu też jest rycerz, tylko ukryty. Co on tam wysypie? Ile tych piegusów? No tutaj fajne, dużo fantów wysypał. Ten rycerzyk najbardziej hojny był do tej pory. O kurde, a tu aż trzech. Poczekam, aż spadnie wszystko i to zbiorę od razu. <laughs> Jak powysypało. A to mogę zebrać? Całe szczęście. O, mogę jeszcze ich zaczarować. A nie, po prostu jednego nie zaczarowałem. Aż kurde no. Szkoda. On też całkiem sporo rzeczy wsypywał. No, mogło być to jeszcze śmieszniej. Zrąbałem nieco. No trudno. I tak chyba pobijam tutaj rekordy wszystkich fantów możliwych do zebrania. I to jest tylko jedna szafka, z której pewnie wyleci miliard rzeczy. Książek miliard. Ale mamy ostatnią kartę. siedemdziesiąta czwarta. Dobra, szybko, te książki niefajne, muszę się pozbyć. To jeszcze się nie muszę jej czarować dwa razy. Bo już po jednym razie znikają se. I dwie ostatnie.
Dużo fasolek. No, czyli właściwie najwięcej nam dały te ci rycerze. Tam w tym jednym miejscu. No to co, mamy wszystkie karty zebrane. Poza tą jedną, kartę sławnych czarodziejów. No i teraz mam tą właśnie wielką nadzieję, że będzie możliwa do kupna u Freda i George'a właśnie ta jedna. Bo jeżeli nie, to właśnie dlatego miałem tą niepewność, czy to faktycznie będzie ostatni odcinek, czy nie. Ale jeżeli to faktycznie będzie ostatni, no to definitywnie będzie ostatni. A czy tak będzie faktycznie? Czy będzie to ostatnia karta?
Cześć Fred, cześć George.
Dokładnie tak, jest kolorowa. I to jest chyba Harry Potter w ogóle. Zabrałem. O, coś ciekawego. Wow. Puścili mnie do pokoju z fasolkami, w których mam do zebrania jakieś kolejne karty jeszcze. Karty premiowe. Uuu, fajne, fajne. No i tak właśnie, to będzie ostatnie miejsce z tych wszystkich, które zwiedzimy w tej grze. Zaraz jak skończy się e, zwiedzanie tego miejsca, pójdę od razu do Dumbledora i McGonagall. No i to będzie już definitywny koniec Harry'ego. Rety, ta gra była dosyć krótka, chyba najkrótsza do tej pory, no bo pierwsza od, e, seria, pierwsza gra miała dosyć mało odcinków. Znaczy nie, właśnie dużo. No. O, stanąłem sobie na tym filarze. Tylko właśnie nie pamiętam ile, e, ale chyba około piętnastu. I szesnaście to była karta. K, te, znaczy Quidditch, chyba coś takiego. Druga część miała podobną ilość. Tylko tutaj już tam chyba dochodziły te liczby do może osiemnastu. Nie wiem, nie wyglądałoby na to, że te gry były coraz dłuższe, a tutaj taki psikus trzecią część i jej postanowiło zrobić tak, że była ze wszystkich najkrótsza. No trochę szkoda, ale i tak wydaje mi się, że była całkiem przyjemna przy graniu. Być może czasem te niektóre rzeczy były trochę słabo zrobione, jak między innymi właśnie zjeżdżanie po tych e, ślizgach. No to dlatego, ponieważ e, niestety ustawiali te fasolki czasem w takich trochę gównianych miejscach, przez co nie można było je zebrać do końca. A może to było zamierzone, może to właśnie miało być tak, że te rzeczy specjalnie nie były możliwe do zebrania wszystkie z jakiegoś tam powodu.
Chyba nie chcę tu na razie schodzić. Pozbieram sobie te rzeczy najpierw. Ale poza tymi niedociągnięciami związanymi z Glaciusem i z tym zjeżdżaniem, ślizganiem, to wydaje mi się, że więcej gra nie miała jakichś dziwnych błędów. Czasami napotykałem właśnie na takie glitche, żeby tam przeciwnicy się zawieszali w jakichś miejscach dziwnych. No ale tym razem to, jak widać, udało się uniknąć tego błędu. Dzięki czemu mogłem poznać, przypomnieć sobie Harry'ego od tej lepszej strony. Zwłaszcza, że to jest chyba najszybsza moja zagrywka w tą grę. Chociaż musiałbym sobie policzyć, ile trwały te wszystkie odcinki, ale jeżeli byłyby po minimum trzydzieści minut do czterdziestu, no to chyba były dosyć krótkie. I co? No to wszystko chyba już, jeżeli chodzi o ten pokój. Zebraliśmy wszystkie dosłownie fanty, jakie były tu dostępne. A nie, chwila. Jeszcze jest tutaj parę rzeczy. Aż dziwne, że tego Harry nie załapał. Znowu coś pominął, czy nie? Nie, dobra, z tej jednej platformy wszystko zebrał. No to jeszcze jedna fasola. Kurde, fasola jeszcze jedna. No, bardzo dobrze. E, zastanawiam się, czy jeżeli udam się do Dumbledora i McGonagall, to czy będę mógł tą grę jeszcze wczytać? Nie mam pojęcia. <laughs> Ale dobra, w każdym razie zapiszę sobie mimo wszystko. Cyk. I zrobię sobie szybką kopię save'a. Dobra, kopia zrobiona, no to teraz można spokojnie pójść do Dumbledora i McGonagall, ponieważ zrobiliśmy dosłownie wszystko. I wydaje mi się, że również sekrety wszystkie zebrałem, ale tego niestety nie mogłem sprawdzić. To znaczy mogłem wchodzić w menu za każdym razem. No ale te sekrety, jak widać, no widać było, że po prostu były tak banalne. I no raczej jeżeli zebrałem wszystkie karty, to oznacza, że zebrałem te wszystkie sekrety. Tak mi się wydaje. No co tam powiecie mi na koniec tego zaliczenia?
To dobrze. Chcecie jeszcze raz rzucić okiem na listę osiągnięć? Proszę bardzo.
A to osiągnięcia. Myślałem, że to jest wymagania do zaliczenia roku. Coś tu kręcisz teraz, Dumbledorku? Jest...
Wszystkim wam należą się gratulacje. Zaliczyliście trzeci rok.
Dobra robota. Po prostu wyśmienicie.
Jej!
Powinniście być z siebie naprawdę dumni. Wykazaliście się wielką odwagą, pomagając Syriuszowi i Hardodziobowi.
I zachowujcie się przyzwoicie podczas letnich wakacji.
Ta, oczywiście, to będzie przed czwartą częścią. No, pójdziemy sobie na Mistrzostwo Świata w Quidditchu. <laughs> Gratulacje, trzeci rok nauki w Hogwarcie z...
Gdy ekspres Hogwart przywiózł Harry'ego i przyjaciół na stację King's Cross, Harry przypomniał sobie coś, co powiedział profesor Dumbledore.
Wierzysz, że ci, których kochamy, naprawdę nas opuszczają? Nie sądzisz, że najsilniej odczuwamy ich bliskość, gdy coś nam grozi?
Już bez Lupina.
Twój ojciec żyje w tobie, Harry, i pojawia się, gdy go najbardziej potrzebujesz.
No nie wiem, czy będą więcej razy cofać czas. <laughs> Nie pamiętam. Ale chyba nie już. No, no Wonder Studio. A, to nie jej? O. Znaczy, no dobra, to była, to byli producenci, a wydawcą było jej. No dobra. No, można tu sobie zobaczyć właśnie całą listę osób, które sobie tworzyły tą gierę. Można się dowiedzieć, kto tutaj zrąbał fasolki w Glasusie. <laughs> Ale jak widać, ta lista jest no dosyć króciutka. Już widać testerów. Więc jak widać, chyba raczej dosyć mało osób pracowało przy tej grze, co ciekawe. Ale wydaje mi się, że całkiem nieźle im wyszło. Ciekawe, czy można się tu spodziewać jakiegoś Polaczka, czy raczej nie. <laughs> Electronic Art Development. De- Develop, no czyli wydawca, chyba. Czy może nie? No, ktoś tam sobie tworzył muzykę, ktoś tam opracował muzykę, muzyka zresztą w tej grze była całkiem fajna. Dźwięki skakania Harry'ego, Rona i Hermiony były trochę dziwne, wydaje mi się, że może to nie było to, co było zamierzone. Mogli zrobić w miarę normalnie tak, jak to było w pierwszej i drugiej części, ale <laughs> musieli oczywiście zrobić jakieś dziwne krzyki, które oznaczały przeróżne rzeczy. To by tak był taki dodatkowy minus. Trudno mi powiedzieć, żeby ta gra była jakoś bardzo za trudna i to tylko dlatego, bo jest ona od trzech lat. Gdyby nie była od trzech lat, to bym pojechał po tej grze za poziom trudności, który dla mnie był stanowczo za niski. Ale dobra, skoro to i tak jest gra dla dzieci, to, to by to nie miało sensu. Szkoda, że nie miało wyboru trudności ta gra. Chociaż czy jakkolwiek gra Harry'ego, może nie licząc od piątej części, miała poziomy trudności? No właśnie chyba nie. Tylko dlatego, bo wszystkie niby te pierwsze były przeznaczone dla najmłodszych odbiorców. Nawet pomimo iż taka pierwsza czy druga część były, a zwłaszcza pierwsza, no raczej naprawdę bardzo trudne.
Niby od trzech lat, a ja doskonale pamiętam, no, może nie doskonale, ale pamiętam w wieku może około czterech lat, czy pięciu, grałem sobie w pierwszą część właśnie u cioci i trochę nie za dobrze mi szło, tak lekko mówiąc. Ja tej gry pierwszej części nie ogarniałem totalnie w ogóle. Z drugą było nieco lepiej, ale też nie ukończyłem raczej przed ukończeniem ośmiu lat. Więc różne są te ograniczenia PEGI, no. Może nie zawsze jakoś bardzo dobre. Ale być może po prostu ja byłem taki trochę nieogarnięty. Dobra, można wczytać grę, całe szczęście. Tylko ciekawe, czy wczyta w... E, właśnie, ciekawe, czy nam wczyta w cutscence? A, wczytała nam po prostu na bojach Hogwartu. Dobra.
Nie wiem, czy to prawda, ale słyszałem, że profesor Lupin jest wilkołakiem. Zdaje się, że w przyszłym roku będziemy mieli kolejnego nauczyciela obrony przed czarną magią.
Skąd oni wiedzą, że on jest wilkołakiem tak nagle? No, ale niestety ma rację, w kolejnej części będziemy mieli już innego nauczyciela obrony przed czarną magią, ale całe szczęście będzie nieco bardziej surowy od Lupina. Dobra, no, mam nadzieję, że seria z trzeciej części wam się podobała. Liczę, że będziecie oglądać kolejne inne serie. Jeżeli chodzi o nagranie czwartej, no to muszę z pewnych względów poczekać, aż będę miał światłowód, żeby do mi podejść. Ale warto czekać, tak sądzę. Czwarta część to może naprawdę gnieść glebę w porównaniu do wszystkich chyba innych serii na moim kanale. Ale nie będę dużo zdradzał. Śledźcie kanał, jak wam się podoba. No i na razie, trzymajcie się.